Ruszył tramwaj na Nowy Dwór. Coś, na co mieszkańcy tego osiedla czekali od kilkudziesięciu lat i to jest wielki sukces dla całego miasta. Ulga dla mieszkańców Nowego Dworu, bo wreszcie powstała alternatywa, że mogą szybko, bez korków, wygodnie i komfortowo dojechać do centrum. Na taką alternatywę czekają inne osiedla. Jagodno, Ołtaszyn, Muchobór, Maślice, Psie Pole, a to jest tylko początek listy. Początek długiej listy tramwajowej osiedli, które zasługują na sensowny transport na europejskim poziomie. Niestety prezydent Sutryk wszystkie plany tramwajowe wyrzucił do kosza. I my jako Akcja Miasto pracujemy na rzecz tramwajowego Wrocławia dalej. Dalej będziemy upominać się o nowe linie tramwajowe, o to, żeby tramwaje jeździły szybciej, żeby transport zbiorowy w mieście był na solidnym europejskim poziomie, z Jackiem Sutrykiem czy bez niego. Dzisiaj jest czas na świętowanie, a my jesteśmy przekonani, że doczekamy się wkrótce tego, że tramwaje pojadą też na inne osiedla.